Hej, yo, siemanko, z tej strony ZaTriX i dzisiaj zagramy sobie w Infiltrating the Airship, czyli Henry Stickmina. Więc zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem i jedziemy!
Me to Neverland.
Well, well, look who finally decided to wake up. You've been quite elusive, but your skills make you worth the catch. You'll be perfect for the job. We've been having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty, we just can't pin them to any crimes. You'll be going into the airship to bring them down. I don't need to remind you that we've got you on several charges. Attempting robbery, breaking yourself out of prison, <laughs> even stealing the Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Do this job right, and we'll drop all charges against you. Charlie here will be bringing you close to the airship. The rest is up to you. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Hey, how you want me to bring you in?
Dobra, no to zaczynamy sobie. Tutaj tylko mówię, że nigdy nie grałem w tą grę, więc nie wiem, jakie są zakończenia. Teraz będziemy wybierać sobie. Myślę, że pójdziemy sobie tutaj. Ha, uderzył się. Dobra, jak to otworzyć te drzwi? Dobra, dawaj bombą. O kurde. Oha. No to nieźle. <laughs> Dobra, dawaj retri. Może jakiś gaz. Cokolwiek to jest. A. Okej. No to może Joy Buzzer. To chyba jest złe. Oj, tak myślałem. Uuu, ała. No to ostatnie to jest wait. Myślałem, że to nie będzie dobre. Aha. Okej, okej. Dobra, co tu porobić? Mamy albo telewizor, albo windę, albo szyb wentylacyjny. Dawaj telewizor, może jakieś kamery będą czy coś. Uuu, jakaś gra. On grał w to 3 godziny? Aha. <laughs> Okej, dobra. No to może winda. Chociaż nie wiem, czy to jest dobre, bo mogą mnie spotkać w każdej chwili. A nie, to nie jest winda. To jest katapulta. Tak jakby. Dobra, no to szyb wentylacyjny jest ostatni.
Dobra. Widziałem, że jest tam jakiś rubin, więc trzeba tam dojść jakoś. Teleporter jest najlepszy, to wiem. Dawaj. Gdzie ja jestem? Okej, dobra, no to może po prostu magiczny ołówek. Ała. No to może spróbować polatać. O kurde, to było dobre.
My apologies, everyone. Had to deploy some evasive maneuvers.
Okej, dobra.
Flock of ducks flew by.
Dobra, trzeba otworzyć te drzwi. Dawaj, jestem super magikiem, jak wiecie. Mam tutaj parę odcinków z magii, więc dawaj, Wizard Magic.
Ah!
Serio? Co? Dobra, poczekajcie, bo ja mam jeszcze to do zrobienia. Chcę wiedzieć, co to jest. O. Oj. Niedobrze. No dobra, no to. Najgorszy to jest Power Glow, jak dla mnie. No. Dobra, no to może hakowanie będzie dobre. Auć. No to zostało nam tylko Paper Razor. Aha, czyli to tak działa. Ja nie wiedziałem. Okej. No, okej, dobra, czyli to była jednak najgłupsza decyzja. Mamy nasz rubin. I teraz jak go zabrać? Dawaj, Gravity Gun. Aha. A, dobra. No to może Clawpack. <laughs> To jest śmieszne. Dobra, no to zostało nam to. Uuu, dobre to.
Hey, you, stop right there. What's going on? Looks like he set off some sort of alarm in the vault. What? He's going rogue? All right, move to plan B. Cone reinforcements are moving. Guys, Jeffrey, I got him right here, so you guys don't need to.
O kurde, ale bomba. I co teraz? Dobra, trzeba wybrać jak najgłupsze. No to Shell chyba. O, zmieścił się. No to wyjdzie, no. Serio? No dobra, no to może Umbrella. No i dobrze, no wyszło chyba. Jednak nie. Dobra, no to proszę to chociaż. To powinno wyjść. Nie, never mind. Power Armor. Czyli jednak teraz i najlepsza to jest to. Ale Power Armor jest taki silny, że kurde, wytrzyma wszystko. O kurde, no to nieźle.
Move out, man. Let's go. Come on now.
<laughs> Nieźle.
Wilson, we've got to get out of here. We got chaos at our front doorstep. We're not built to deal with this, man. Go. Evacuate everyone.
Dobra, trzeba wybrać jakieś. Może to. O kurde. Chyba źle. Może to. O kurde. Coś się dzieje. Co to jest? A. Skraszowało mi. Serio. Dobra, to może teraz to. O shit. Oj, niedobrze, niedobrze. I zginąłem. O, ale smutno. Ale to jest i tak złe. No to zostało nam tylko to. Okej, jakieś koksy przyszły.
Hey, there he is. He's got the ruby. Now forget about it. We've got to retreat, or else the Toppat clan will be history.
Gość poszedł się odlać. <laughs> A Stickmin sobie wziął.
Orders, Captain? Let him go. What? We got what we came for. He's not worth the trouble.
No i easy, puścili nas. No i teraz epickie przejście gry. No i to mi się podoba. Właśnie o to chodzi. Dobra, no to nieźle. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Wiem, że nie był za długi, no ale jeśli chcecie dalszą część tej gry, to musicie napisać komentarz, czy chcecie. I zostawcie łapkę w górę, jeśli tego jeszcze nie robicie, i suba. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Nara!